Siemano, siemano. 1 maj, jak mówiłem, tak zrobiłem, jadę. Byliśmy na rozpoznaniu w tamtym tygodniu nowej wody. No i jedziemy teraz na dwie nocki, może trzy, zobaczymy. Zobaczymy, co z tego będzie. Nasłuchałem się dziwnych opowieści, dziwnych treści, że ryby tam są, że są duże, że jest dużo. Ostatnio nic nie słyszałem, nic nie widziałem, tylko to szczupak kulawy jakiś tam pomordował żywce. Więc zobaczymy dzisiaj, co będzie. Mam nadzieję, że rzeczywiście chociaż kurde, cień prawdy jest w tym, co tam miejscowi mówią. Spróbujemy coś złapać. Jadę sobie spokojnie, muszę zajechać po drodze po żywce. <laughs> Na miejscu nie bardzo będę łapał, może jutro, a tak chociaż jakieś na start po drodze sobie wezmę. I co? Manele dopakowane, jeszcze więcej. Kurwa, nie wiem, skąd tego tyle się bierze, nie? Wiadra, wiaderka, wiadereczka, torby, torebeńki, węteczki, jedne, drugie, piąte, dziesiąte i się zbiera cały kombiak na jedną osobę. Kurwa, dobrze, że jeszcze nie mam silnika od pontonu i nie wiem, co tam jeszcze, drugi namiot większy, <laughs> to bym chyba, nie wiem, znowu na dachu musiał wozić, ale to pewnie jeszcze przede mną, bo od czerwca oderka, więc zobaczymy, jak to będzie. Na tą chwilę powoli, powoli się zbliżam do miejsca, gdzie będę odbierał rybki. No i co? I lecę, nagram coś nad wodą. Zobaczymy.
O, tutaj karta jest. Bo tu numeru łowisko nie ma, nie? Tylko jest czarna woda,
Tak.
Nie ma, tak, to tylko z tego jest.
Łaguwek, nie?
Wystarczy, że jest data i...
No to masz kartę
No
Data i ten.
swoją.
jeszcze nie zdążyłem się nawet.
Daj to, tylko nie to.
Dopiero się rozpakowujemy, nie?
To, no i to. To jest to, to jest karta moja, nie?
No właśnie tak patrzymy, że coś właśnie nie widzieliśmy. Jak szliśmy.
Jak? W tamtym tygodniu byliśmy.
Ale nie, jak szliśmy teraz, no.
A, wcześniej. Nie, przyjechaliśmy dopiero. W tamtym tygodniu siedzieliśmy na nocce. Porozmawialiśmy tutaj sobie z panem prezesem i w ogóle.
Byłem prezesem tego koła.
Byłem zresztą.
No ja zaraz je Tomek ten, bo jeszcze nie są podłączone z tamtym.
Ale poza sumem przyjechaliśmy głównie, nie?
No widzę, ten sum to już dzisiaj oblegany jest.
No, trochę się spóźniliśmy, bo my chcieliśmy tam być, nie?
A to jest mojego sumu.
Ale widzimy, już konkurencja nas zdążyła wyprzedzić, nie?
No tamtym.
Tak.
Nie macie co narzekać, bo tam...
Nie, tam.
No co tu narzekać?
Zresztą jak będzie żerował, to wszędzie będzie pływał.
Dokładnie.
Byleby tylko żerował, żeby się trochę takiego...
Co, niech się pan nie śmieje z mojego zdjęcia, tyle lat łowię, kurde, i go nie wymienię. <laughs> Wszyscy się z niego śmieją.
Z komunii?
<laughs> 9 lat tu miałem.
Komunia, ale to wiesz, że możesz załapać teraz.
Za co?
Za zdjęcie.
Bo to...
No, kurde. Nie zmienię tego zdjęcia, to jest pamiątkowe jedyne zdjęcie, które jest.
Ja musiałem zmienić, bo kurde, musiałem nową kartę wyrabiać i niestety, nie?
Aha, kartę tu mam.
No.
Moje okolice!
No. Gdzie?
A, ludziska.
Które? Sulechów?
Mhm.
Ale jeszcze tu jest.
No
Aha, bo tutaj jest, dobra.
Tak, to jest to.
On w Pomorsku u mnie pracował, kolega, Przemek
No teraz wprowadzili to
Aha, no
Kujawa.
przez internet.
tutaj to wpiszecie.
ja wiem, teraz już tam, a Kujawa
No, ja mam
No.
jeszcze tak.
Bo teraz ma teraz ma syna, nie?
No może w końcu trochę.
Małego. Przemek.
No.
No najwyższa pora by była, nie? Na ten deszcz, bo kurde jest masakra, nie?
No. No dzisiaj troszeczkę popadało, ale nie za bardzo.
A co to padało, kurde? 5 minut?
No.
I zaraz wszystko suche, nie?
Powiem, że jakby popadało, może i by się zmieniło.
Ja ci też zaraz położę.
Ryba inaczej by.
Tylko tam, kalosza wydaj.
A jak tam w ogóle coś łapią, czy...
Dobra.
Tam nie.
Nie będę zamykał tam tych drzwi, tylko
Albo nerwa, tak?
No.
te przymknę, Tomek, dobra?
Wszyscy biorą, tylko ryba nie chce.
No tak. No w tamtym tygodniu byliśmy, no to na nocce, w nocy nic, kompletnie nic się nie działo, a nad ranem szczupak nam zaatakował dwa żywce, zabił, zamordował i sobie popłynął, nie?
No. Ale jaki klamot musi to być.
Tak, w ramach przypomnienia, jeżeli podchodzi kontrol, obojętnie czy policja, czy społeczna, czy państwowa, maski na ten.
Mhm.
Ja nie muszę.
Albo ty masz kłopoty z astmę, nie?
A jest zaświadczenie od lekarza?
Nie muszę mieć zaświadczenia. Mam pełną torbę leków, wszystko ze sobą, więc...
Aha.
No.
Ja mam astmę,
Nie, nie.
Nie, jak będzie te.
także ja w tej masce bym się udusił prędzej i bym zachorował, jakbym chodził w tej masce niż bez niej, nie?
Nie, ja
Nie, ja dlatego tak komin, nie?
Tak, tak, tak.
I no, mam w razie czego, nie?
przypominam, no, to albo komin, albo ten, tylko przy tych.
No. No, syn też ma w razie czego.
Ale miło widzieć, że kurde chodzicie i kontrolujecie, bo u nas na
No, bo...
Ojej.
wodzie nie ma nikogo, kurwa, masakra, nie?
Dzisiaj też byliśmy.
Gdzie? Ale nie, nie, ja mówię u nas na wodzie, tam pod Sulechowem. Gdzie? Przecież kurwa 2 tygodnie temu już...
A, bo tam zrezygnował ten komendant, nie?
No możliwe, nie wiem, nawet nic nie słyszałem, ale tak trzepią chodzili 2 tygodnie już temu za okoniami.
No. Mhm.
Kurwa, szczupaki tu tłukli, sumy kurwa z trola, z wertykala, ja mówię, no panowie, no kurwa, co wy robicie, nie?
No bo tak jest, jak już można okonie łowić, trzeba i szczupaki łowić.
No, każdy okonie łowi, nie?
O, tak.
Tak.
Ale
Tak jest.
Ale zanęta taka, nie?
tamten w zeszłym roku, nie? To przypierdzielił, to miał taki szeroki pysk, nie?
Tak, tak, guma taka, nie?
Taki szeroki pysk miał, tak pociął, nie? Że z karasi nic nie było, super.
Ojej.
O, wielki klamot.
I to jak przypierdzielił, to z 0,35 zrywkę zerwał bez niczego.
Ja pierdzielę.
To
No, kotwica ty masz tam 0, 0, 3, 0, 0, 4 czy 0,5 masz tą kotwicę?
ja mam piątkę, 5-0, 5-0.
Piątkę. I się nie zapiął w tą kotwicę. Trafił w nią i się nie zapiął.
Trafił w nią, bo centralnie było, że
Taką dużą gębę miał.
Mhm.
miał, nie? No. Tylko po prostu widocznie jak zrywka strzeliła, nie chciała go od razu, nie?
<laughs> Albo go wypluł.
No.
No.
Ale jakaś legenda tu pływa, bo mi nam ten były prezes tutaj, to był, w zeszłym tygodniu nas odwiedził, to mówi, że tutaj jest taki, że nie jednemu plecionki nawet wyrywał, nie?
To jest ogromna topyga.
Jest, no jak.
Tołpyga?
Tołpyga
Ojej.
To jest specjalista od tałpyg.
to jest.
Ale nie, to jak na spinning spinninguję, to mam szczęście takie, że powyżej 30 kg to już 3 sztuki takie wyciągnąłem.
Aha, no popatrz.
O, tutaj takie pływają po 1,60 m.
Ale
Poważnie?
Tak.
tak,
Jak jest ciepło, to się wyjdzie
Ojej. Widać je.
Latem to widać.
tam na górce, to widać jak...
Idą sobie, a za nimi amury.
1,41 m miała moja najdłuższa, ale była najlżejsza, bo
Wygrzewają się, no, no.
Tak.
31,5 kg ważyła, nie?
Ale panowie, pytanie takie, powiedzcie, bo w tamtym tygodniu też już takich historii nasłuchałem. Jest tu ten sum, czy go nie ma?
Jest, jest.
Jest.
Bo co kto przyjechał w zeszłym tygodniu, to niby, że jest, że mówią, nie?
Jest to kiedyś zrobili głupotę, zarybili
No to...
No właśnie to opowiadał ten pan prezes, że wpuścili, to było tam, kurde, i to samo zrobili.
No. Tak samo na Jordanowie jest, nie? No, bo Robert jeszcze z nami rozmawiał, ja mówię, wiesz co, to Robert załatw imienne, chociaż jedno zezwolenie, bo zawsze z Łukaszem razem jeździmy, żeby mógł wywieźć sobie te zestawy. Mówię, bo z brzegu co ja żywca rzucę, to on padnie zaraz. Mówię, żeby tylko wywieźć.
No.
Ja nie muszę wędki, nigdy nie trzymam, tylko zestaw biorę, wywiozę i wracam. Mnie nie interesuje żadne krążenie, ani wycieczki po jeziorze, nie? No, on mówi, że postara się. Znaczy do końca marca mieliśmy, nie?
No mieliśmy do końca marca, ale teraz nie ma komu, <laughs> bo nikt nie działa
No, mieliśmy. Ja mówię, tylko weź...
Wszystko pozamykane.
w biurach, nie?
No, ja mówię, weź chociaż napisz, żeby nam pozwolili,
Tak.
na stronę
nie?
Ale co na stronę?
tego PZW
PZW, tam są.
elektronicznie.
Tak. Wszystko elektronicznie teraz.
Ale co, można składać wniosek elektronicznie, tak?
Tak.
Tak.
Czyli tak jak ja zapłaciłem sobie kartę, to można wnioski składać.
Tak.
Aha, to trzeba popatrzeć.
To i zaraz będziemy patrzeć.
No, zaraz będziemy patrzeć, mamy czasu tyle.
<laughs> Rozpakujemy się i będziemy kukać.
Tak teraz karty się załatwia, na przykład
No tak, ja kupowałem
Nie.
białe, nie?
I
Ale
teraz tak, nie?
kartę, i zezwolenie można, wszystko elektronicznie
białe. Białe karty.
O.
tego.
Aha, te białe też?
Tak.
O,
No.
Się składa wniosek, tylko potem pod odbiór.
to też dobrze, bo nie trzeba jeździć, kurde.
Dobrze wiedzieć.
No to łówcie.
No, fajnie.
No.
No, mam zamiar.
Łamcie kije,
No.
<laughs> Tego się nie da złamać.
nie w nerwach, tylko na rybie.
Nie, nie, my w nerwach nigdy.
Nie, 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 spokojnie. <laughs> Przyjemnego dnia, do widzenia. <laughs>
No i
Właśnie mamy zestawiki wystawione. Poszły, jest duża konkurencja dzisiaj. Masa ludzi nad wodą, ale daliśmy sobie radę. Udało się, że mamy to miejsce wolne, co ostatnio siedzieliśmy. Marcin powywoził, właśnie się chilloutuje z Leszkiem. Ja też zaraz sobie będę chillouta robił, nasz kamp. Kupa ludzi, kupa samochodów i w ogóle, ale jest fajnie. Tomek siedzi, o właśnie, tam cię nie widać, kurde. Idziemy, zobaczymy, co tam Tomek. Tomek nam się tutaj zbunkrował. O, tu jest Tomek. <laughs> Siedzi, czeka na Federka. Coś może pociągnie. No i jest ekstra. No i ekstra. Co tam? Młody filmowcu?
w porządku pewnie.
Też tak myślę. Dawaj, nagrywaj tutaj.
Żywcy chodzą.
Dzieje się, dzieje.
I dzieje się.
Grille 2 osobno.
Tobie grilla robię, Tomek, na kolację.
<laughs>
Żeby mama nie mówiła, że nie jesz. Tego hot doga zrobię.
To ty, Tomek, hot doga będziesz jadł?
A ja.
W takiej głuszy i hot doga?
No ja.
Łe, no to elegancko.
Ale to hot dog nie jest taki, wiesz. To nie będzie taki hot dog, wiesz, taki, wiesz, no.
To będzie lepszy hot dog. <laughs>
No.
Tomek, nagrywaj co chcesz. Nie patrz na nas.
Możesz podejść do wętek, możesz podejść sobie.
Nagrywaj co chcesz. Yo, yo, yo. Jest właśnie. Późno wieczorem. No i siedzimy sobie. Mamy zestawy postawione. Trudno tak spojrzeć tutaj. Marcin gdzieś tam dogrywa zestaw.
Masz rowerkę?
Tu ja do spania.
Głowę?
Próbuję wam wodę trochę dograć, ale wody w ogóle nie widać. Mamy tam, o tam gdzieś jest ognisko, mamy ekipę, też siedzą za sumem. Z naprzeciwka nas ludzie wyszli. No i co? No nędza. Będziemy łapać.
Tu z tej strony to jest
Zobaczymy, co z tego będzie. No, coś się dzieje, właśnie się obudziłem. Coś z żywcami. Nie jest fajnie. No, nie wiem, która jeszcze jest. Jeszcze nie wnikam. Ale myślę, że jest ok. Właśnie coś za żywce się bierze. I działają na nerwy. Centralka wali. Więc wstałem. Zaraz zobaczę, co jest grane. Jest pierwsza godzina. Coś się bierze za nasze żywce. I to tak na grubo. Bo normalnie sygnalizatory nie dają spać, a żywce tak normalnie nie chodzą. Jest jakaś akcja. Mam nadzieję, że coś będzie konkretniejszego. I zaraz będziemy widzieć. Miało padać, nie pada. Na niebo pokażę, chuja będzie widać, ale jest okej. I uwaga, działamy. Mamy cały czas gięte na wędkach, ale to pływa tak pomiędzy moimi i Marcina tą jedną. Cały czas coś się dzieje, żywca zesrał. I Marcin wam to wytłumaczy, jak to wygląda na takiego cwaniaka.
Bo tu pływa cwaniak. A jak to się mówi? Cwaniak 3 dychy, a młody piątaka.
<laughs> No i będzie młody płacił cwelowe tak zwane. No, zobaczymy, zobaczymy. Ale chodzi, chodzi dziad, kurwa, i tak na cwaniaka chodzi, wącha i kurwa miącha i nie chce przybić. Ale w końcu będzie musiał. 5 rano. Pobudka była przez żywce. O, jeszcze nie wiem, co jest grane. Ale tak jak patrzyłem, to nic. Piękna łęka. Miało być zimno, nie jest zimno. Jest cieplutko. O. Sygnalizator gra. Fryc niewymowny. Kurwa. Kiedy do fryzjera się dostanę, to nie wiem. Nie było nic. Siedzimy dalej. No zobaczymy, co będzie. No i co? I działamy. Jest dzionek. Może coś z tego będzie. Węteczki stoją. Nic się nie działo. W nocy, nawet rano nie przyszedł ten dziad zabójca.
Morderca naszych
Morderca żywców.
sprzed tygodnia, no.
Siedzi Marcin z Tomciem. Siedzę ja, ludzie przyjeżdżają. Zobaczymy. Zjadłem porządne śniadanie. Goloneczkę wcisnąłem grubo. No to mam siłę do kręcenia kręciołem. Tylko żeby chciało coś wziąć. A to już czas pokaże. Leżę sobie w namiocie po obiadku eleganckim. Właśnie coś grzmi na zewnątrz. Mam nadzieję, że będzie dobra burza. O, właśnie było słychać. Może coś z tego będzie. Na razie nocka nędza. Nic nie było. Kupa ludzi, kupa tłumu odwiedzających i w ogóle.
No, widzę, że można by było już do fryzjera się udać, tylko na razie nie można. <laughs> Zobaczymy, będziemy później kręcić. Może coś będzie. No i co? Jesteśmy. Przed chwilą ulewa była taka, że koniec świata. Marcin jeszcze pod parasolem tam siedzi. A ja tutaj sobie szybciutko grzeję flaczuszki. Będę je wcinał zaraz. I mega. I czekamy na noc. Może coś będzie. Tomek z boku w namiocie też czeka. Jest, lało fest. Spałem, baniak mnie bolał, także koniec, ale już wiem czemu. Się po prostu zmieniło ciśnienie. Ho, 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 kto tu to ma? Będzie zupka. No i tak nam pogoda pokrzyżowała plany. Siedzimy. Cały czas deszcz napierdala. Nie chcę przestać, ale zimno się zrobiło w chuj. Ja tu w namiocie próbuję się rozgrzać moim grzejniczkiem. O, ekstra. Zobaczymy, co nam noc pokaże. Na razie to jest nieprzyjemnie. No i co? 3 maj, ranek. Koniec naszej zasiadki. Manele już pozbierane w większości. Wszystko czeka do załadowania. Jest nędza. Jest nędza. Nie ma tu jednak sumika. Może jest. Trudno to rozpatrzeć i rozsądzić, ale raczej nie bierze. No i co? I powoli trzeba będzie palić laki. Jeszcze jedzonko się robi. I reszta. I do domciu.